Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj na Kujawach w miejscowości Stary Radziejów. Są z nami specjaliści z zagranicy oraz polscy znawcy kukurydzy słodkiej, między innymi profesor Bereś oraz dr Roman Warzecha. Zapraszam, ten materiał warto obejrzeć. Szanowni Państwo, w imieniu Hazera Poland oraz grupy Warpol serdecznie witam Państwa w gospodarstwie pani Jolanty Trawińskiej w Starym Radziejowie, w kolekcji kukurydzy słodkiej firmy Vilmorin Mikado. W ofercie firmy Hazera Poland mamy odmiany kukurydzy bardzo słodkiej, o krótkim i o długim okresie wegetacji. O krótkim okresie wegetacji mamy dwie nowości. Jest to odmiana Ketama, o bardzo ciężkich i wyrównanych kolbach oraz odmiana Quatuor, która prawdopodobnie jest Państwu już dobrze znana. Następnymi odmianami są odmiany Kiara, odmiana Kinze. Są to odmiany, które są dedykowane przede wszystkim dla zakładów przemysłowych na ziarno. Wszystkie nasze odmiany są odmianami hodowli HM Kloss. Firma HM Kloss w Stanach Zjednoczonych, w północnej części Stanów, ma dwie stacje, które zajmują się hodowlą przede wszystkim kukurydzy słodkiej. Wytypowane odmiany przez tak zwanych breederów są później testowane w całej Europie, szczególnie na Węgrzech, we Francji oraz tutaj w kraju. Hodowlane odmiany testujemy pod kątem uniwersalności, czyli szukamy takich typów, które byłyby zarówno dobre pod kątem świeżego rynku, jak i zakładów przetwórczych. Bierzemy również pod uwagę zdrowotność roślin, odporność na wirusy, ale to, co najbardziej też interesuje naszych klientów, czyli dobrze wypełniona, o ładnym kolorze i ciężka kolba. To jest odmiana, która już jest pod nazwą Ketama, obowiązuje od kilku miesięcy ta nazwa. Jest to jedna z najwcześniejszych odmian w asortymencie Vilmorin Mikado. Ta odmiana już jest odmianą komercyjną. Zaczęła się sprzedawać na Węgrzech, we Francji Ale również też zaczęliśmy pomału promować ją w tamtym roku w Polsce. Ma ona bardzo dobre okno zbiorcze, dosyć długie okno zbiorcze, ładny kolor. Roślina jest, tak jak Państwo widzą, o mocnym wigorze. I również mamy sprawdzany, jak na wczesność tej odmiany, dosyć wysoki plon.
For us could be a replacement for Quattro that is 302.
Can I translate?
Oh, sorry, because I take the
Okay. So Quator to jest już taka odmiana, która cieszy się powodzeniem przede wszystkim na Węgrzech. Jest ona wykorzystywana zarówno w przemyśle, jak i świeżym rynku.
Folio in
To może zacznę od końca tłumaczyć, ponieważ tak jak Państwo doskonale wiedzą, cała hodowla jest w Stanach Zjednoczonych. Ta odmiana w Stanach nazywa się Driver, w Europie nazywa się Kiara. Kiara od 2 lat zaczyna być tą odmianą, która dominuje rynek na Węgrzech. To jest przede wszystkim nasz numer 1 w portfolio, jeżeli chodzi o Vilmorin i nas jako dystrybutorów tych nasion.
works very well on over maturity. It's one of the main characteristics.
Czyli plon, który zawsze jest powyżej średniej, dobre wyrównanie. Conrado Rodriguez, który przyjechał do nas z Hiszpanii, a pracuje w francuskiej firmie Vilmorin Mikado. Ale również chciałbym powiedzieć, co się dzieje na rynku europejskim, jeżeli chodzi o słodką kukurydzę.
Paweł Bereś reprezentuje Instytut Ochrony Roślin, terenową stację doświadczalną w Rzeszowie, także tu wspólnie z kolegą przyjechaliśmy do Państwa z pięknego Podkarpacia i również Państwa rejony podziwiamy. Teraz warto wiedzieć, że fungicydy nalistnej zaprawy to w chwili obecnej mamy 32 rejestracje, w herbicydów jest 230 w kukurydzy, 213, insektycydy nalistnej zaprawy 25. To dotyczy kukurydzy zwykłej. No niestety w cukrowej to jest znacznie, znacznie mniej, ale pomimo wszystko jak dojdzie do tych wszystkich cięć, proszę zobaczyć, ile po prostu nam wypadnie tak naprawdę środków ochrony roślin. Ponad połowa środków ochrony roślin ulegnie całkowitemu wykreśleniu. No więcej jeszcze będzie w kukurydzy cukrowej.
Witam bardzo serdecznie. Powiem tak na samym początku, że jestem, czy byłem pionierem uprawy kukurydzy cukrowej w Polsce, bo zacząłem w latach 90.
Proszę zobaczyć z nawożeniem fosforowym. Fosfor jest pobierany, jeżeli temperatura gleby wynosi 12 stopni Celsjusza. No chwasty to jest, zależy od przedplonu, typu i kultury gleby, technologii uprawy, warunków klimatycznych, depozytu nasion chwastów w glebie. W tym roku na przykład jak u mnie koło Warszawy pada co drugi dzień, po prostu chwasty kiełkują.
Dziękujemy, doktorze, za potężny wkład.
Powiedz, że z kukurydzą.
Z kukurydzą.
<laughs>
Potężny wkład Twojej wiedzy, zaangażowania i pracy nie tylko w rozwój kukurydzy słodkiej, ale w ogóle roślin zbożowych. Wszystkiego dobrego.
Bardzo, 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 bardzo ślicznie dziękuję.
Jest mi bardzo Pamiętajcie, firma Hazera w swojej ofercie ma bardzo dużo ciekawych odmian kukurydzy słodkiej, takiej jak ta. Polecam, Maria Drozd, i zapraszam do kontaktu.